Go, go, lecimy, no lecimy! To twoja praca na kicie pytasz czatów, Pecunia no nolet. Nie no, wiesz, komunikacja z widzem też jest ważna, no. I'm not gay, but 20 baksów i 20 bucks takie podejście. I'm not gay, ale no 20 baksów jest 20 baksów. Plus jeden. Dobra, cyk. Zgadzam się z panem tutaj. Nie wiem, po co kupiłem te golemy, to be honest. W sumie troszkę odwaliłem. Siema stara ruro, siema Hot Bronze. To jak trzeci raz taka współpraca, to może jakiś giveaway? Ale w sensie, żeby od nich był, czy jak? Siema Jazraida, siema, witam. Double cop, dziękuję za followka. Czyli co? Czyli stary może sobie dorobić? Nie będziesz krzyczał widzu, że trzeci raz Hero Wars? Menel na Axisa. No i nie wiem, czy ja chcę grać Menela na Axisa. Ten scouting to wezmę, kurna. Giveaway twoich majteczek? Nie no, chyba giveaway moich majteczek to robić nie będziemy, co? Tak średnio chyba. Grać tego Menela? Dobra, zagram tego Menela, fuck that. Chociaż ostatnio nie dostaję wam boxów. Diplo, ale syf. Dobra, zbierzemy to. Tutaj nie będę robił raczej gildii, więc zobaczymy. Zdążysz w turnieju tą gierkę skończyć? No zapowiada się troszkę olinerska, wiesz? To giveaway zdjęcia bez majteczek. No nie no, nie za bardzo mi to odpowiada, no. No to się nie dogadamy. W takim razie w sprawie tych Hero Warsów, jak tych majteczek nie dasz. Ajajaj. To już taki bym powiedział molestowanie starego. Delikatny. Szantaż. Że jak stary nie ściągnie majtów, to nie może sobie dorobić, no. Mobbing, mobbing w pracy widzę. Dobra. A wiecie co, biorę to, jadę. Jadę, nie czekam. Do przodu. To za turniej? Turnieju jeszcze nie gramy, widzu, turniej będzie dopiero grany. Będzie grany turniej, no duelka, duelka. Tu jest jakaś mała puszka. Dobra, czy jest tu przejście do zamku? Wydaje mi się, że jest. O, o. O, o. Obie many wziąłeś? No tak. Chyba zapomniałeś, że MKC nasrał troszkę do duela Q. Uciekaj, wampirze!
Tam jest przejście. Jest tu przejście. That's amazing. That's amazing. Dobra, nasrałem to ja ci na mapę wodnej, sorry, nie zawiedź mnie. Na razie mam zamiar wygrywać. Nie mam zamiaru przegrywać, widzu. To nie jest na różnych mapkach jednohirkowych, w sensie na duelu, ale nowe i stare wersje. Jak dobrze kojarzę, tak to dokładnie przebiega. Nie wiem, czy ja chcę te piraty robić z drugiej strony, tak troszeczkę ciężko może z nimi być, nie? Szkoda, że tych treasure'ów nie mogę zebrać i muszę jeszcze jakiegoś tego. Czy jakiegoś gema. Znaleźć jeszcze jednego. Light My Sleep, 53 miesiące. Witam starego, powodzonka w turnieju, a ja jako songa zasóbka wybierz i puść nam jakiegoś dobrego gachiego. Tego całego gachiego ci puścić. Dobra, no to puścimy, no. Tylko jeszcze muszę tutaj puścić synu Rotowicza. Puszczę ci tego całego gachiego, no, któregoś. Warto tak farta marnować przed turniejem? No nie, no wolałbym, żeby tak mi szło w turnieju, ale... Jeżeli teraz idzie, to i później pójdzie, no. Nie, losowanie dueli od trzeciej rundy. Teraz tylko kupa wersja. Oh my god, not cool. Nie wiedziałem. To zmienili, czy tak było od początku i dzisiaj nie doczytałem? Albo nie dosłuchałem. Not sure. No wiem, no bierzemy ten kamień, bierzemy to. Pom, pom. Nie, wezmę te nymfy, bo no boję się piratów. Boję się piratów, jar. Ty, to jeszcze by miał jakieś te. Dobra, jeżeli zostawicie mi wampy, to we cool. Znaczy nie wiem, czy ja będę robił te halfy. Będę? Chyba nie. O no, co za droga. Dobra, zrobimy tak. Siema Szura, witam. Dobra, cyk. Loczek na lewym zakolu ci się zrobił? No ja zakoli nie mam. Poza tym nie mam żadnego loczka, nie widzę. Mam perfekcyjną grzywę. Zobacz, jaka równa linia, widzisz? O! Dobra, cyk.
Mhm. Dobra, cyk. Jak za coli nie masz? No nie mam. Mhm. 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 Dobra. Aj, trochę mi zakręcił. Nie spodobało mi się to. Takiego drifta zajebał ten menel. Ja, ale patrz, ile gemów pod chałupą. I love it. Jest w sumie jeszcze ten. Jeszcze jakaś puszka. Potrzebuję. Ty, ja potrzebuję kamienia. I to now, boy. Dobra, będzie trzeba dotradować ten kamień chyba, nie? No jak odpalę na 360 to prosta? No patrz, czekaj. O, widzisz? Patrz, jak idzie. O. Widzisz? Taka linia włosów, no. Mhm. Elegancka. Czy można nutkę na pewno za wczorajszego resubka? Jasne, że można, no. Dobra. No nie wiem, trzeba do tego. Trzeba dozbierać. Trolujesz albo jesteś ślepy? Nie, to ty jesteś ślepy. I trolujesz mnie. Ile on tam many ma? 50. No jakąś tam broń mam, 5-3 staty. No bym powiedział, że okok. Tu możliwe, że będą moje wampy. Jest szansa. Dobra. Czekaj, Bedeuszek coś chciał jeszcze z resubka i tego gaciego. Tego gaciego zaraz damy. Dobra. Nie, żebym potrzebował, ale kolega potrzebuje namiar do tupecikarza <laughs> podać swojego. Nie mam tupecika, nigdy nie miałem. Ty! A co to jest? Nie ufam temu językowi, w sensie piosenkom w tym języku, widzu, niekoniecznie. Coś ty mi puścił za hardbassa, byduszek. Dobra, tego gaciego jakiegoś wybiorę. Gaci. To jest, wyjebał się? Ja pierdzielę, wyjebał się, ty! Timeless Classic będzie. No dobra. No dawaj, Erykę, jaka tego, co tam jest? Fajne było, zostaw, a co to jest? Ty, jaka Eryka? Jaki Eryk tam znowu? GGTFP, ty! Chłopie, ja już 3-0 dzisiaj zrobiłem, no. Zajebali mi suba, to niech oddadzą, no.